Cześć, witam was do nowego filmu. W tym filmie będzie kolejny odcinek serii, w której będę zamrażał rzeczy i na pewno się teraz dziwicie trochę, że mam tutaj aż tyle dużo rzeczy, bo normalnie nagrywam przy tej serii tylko po jednej rzeczy na odcinku, a dzisiaj to właśnie jest 5 różnych rzeczy i mam tutaj jabłka, jajko, ziemniaka, ogórka i kukurydzę. Bo wszystko oprócz tych jabłek to było pomysłem Piro Tomasza, a jabłka były pomysłem od Leśnego Dzika. Ja obydwu tych osób pozdrawiam za to, że mi dali takie fajne pomysły i mam nadzieję, że wy pójdziecie też tym samym krokiem i też będziecie dawać takie fajne pomysły. I właśnie, więc teraz to po prostu sens tej serii jest, żeby zamrozić te rzeczy, jak to już jest wiadomo. Więc te parę rzeczy wsadzam do zamrażarki. Muszę na pewno nie jeden raz iść. Więc teraz właśnie powkładam tutaj jabłka do środka. I no właśnie, jeszcze pod ostatnim odcinkiem było parę pomysłów, które się też postaram wykonać w następnym filmie. Więc wszystko już tutaj powkładałem do zamrażarki i muszę poczekać do jutra, bo teraz mamy taką oto godzinę. Brakuje jeszcze paru minut, żeby była 10:00 i do jutra te rzeczy będą tam w zamrażarce. Jutro to one będą mieć kontakt z moim wielkim młotkiem. Ja już wróciłem do was. Mamy teraz godzinę właśnie 15 i wyciągam te rzeczy tutaj. Te jabłka są naprawdę zimne. Ten ziemniak też, no w sumie wszystko. Dobra, więc tu mamy jako pierwsze jajko. Muszę się naprawdę pośpieszyć. Już włączam tutaj przyspieszone tempo. I teraz 3, 2, 1. Ej, dobra, z jajka mało zostało. Zaraz do was wracam. Teraz mam tutaj jabłko. O kurde, no jaka jajecznica tu została z tego. Więc czekajcie. 3, 2, 1. To się też już rozpadło. Jeszcze raz, to powtórzę teraz, ale więcej jabłek.
Ups, trochę krzywo to stoi. Okej, mam nadzieję, że wam tak pasuje. 3, 2, 1. Kurde! Jedno walło o statyw i się przewróciło. Jedno zostało jeszcze w całości, jakby co, to te też rozwalam. Kurde, co tu w ogóle powstało? No teraz to jeszcze bardziej rozciaprałem, ale niestety nie nagrywam tego teraz w zwolnionym tempie. Więc teraz znowu będzie zwolnione tempo. Mam tutaj ziemniaka. Więc 3, 2, 1. Ej, on prawie w całości został. Ale teraz tu muszę się naprawdę śpieszyć, zanim się te rzeczy roztopią, więc nie mogę robić cięć. I teraz będzie ogórek. Ogórka to jestem naprawdę ciekawy. Więc kabum! Ej, przeciąłem go normalnie. Głupio, że teraz pociąg jedzie, ale muszę to teraz też skończyć, bo inaczej to się ta kolba rozmrozi. Tego jestem najbardziej ciekawy. Kurde! Tak to się prezentuje teraz jak na razie. Jeszcze tu trochę wyciągnę. Dobra, już obojętnie. I jeszcze raz przywalę w to. I to było konfetti.
Teraz to wam zademonstruję, jak się to prezentuje. Kukurydza to mianowicie tak się prezentuje. Parę listków z tego. Tu jeszcze trochę. To tutaj to jest od jabłka. Ja tutaj wszystko posprzątam. O właśnie, tu leży kawałek jajka. Ej, a jak to wygląda w ogóle? Zamrożone. Białko od jajka zmieniło całkiem swój kolor. Tutaj połowę jabłka mamy. Tutaj jeszcze trochę. Naprawdę muszę iść daleko, żeby znaleźć jeszcze część tego ogórka jakby. To jest tutaj. To jest zamrożony ogórek. Lód z ogórka. Pamiętajcie, że ja tu wszystko posprzątam jeszcze. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, więc to by było na tyle w tym odcinku. No to na razie.